Witam wszystkich w środę zaraz po świętach. Jak widać na załączonym obrazku została kupiona taka maszynka. Moja to na dwa karuzele troszkę przymała się wydawała w tym roku, że dużo jednak paliwa szło przy robieniu tam nawet dwóch, dwóch tych pasków po rotacyjnie nie dawała rady brać. Była za wąska. No ta jest niewiele szersza, chyba czterometrowa, albo i tego nie będzie brała. No tak to wygląda. Sami widzicie, jak to wygląda. Jest maszyna ciągana, nie do końca sprawna, z jedną usterką. Usterką to jest opona ta. Wczoraj była dobra, no dzisiaj niestety, ale felga przerdzewiała, no i urwało. Urwało oponę. Niestety, no tak to wygląda. No tak wygląda. Pazurki mam wszystkie kompletne. Dostałem jeszcze zapasowe dwa. No tak widać, no mogę wam pokazać tutaj, może ktoś się zna, to wypowiem. Czekam na wasze opinie. Z wałeczkiem. Pewnie jesteście ceny i ciekawi, ile przepłaciłem. Kupiłem ją ze względu na cenę, a polecono mi ją, że na mój areał nic lepszego nie trzeba. Poza taką maszyną. Cena tysiąc czterysta złotych, a jak stoi. No niestety ta opona ucierpiała. Ale myślę, że jakoś kupi. Jakby ktoś miał używaną, jeszcze coś, coś pasujące, to można się odezwać w komentarzu, chętnie bym kupił. I tak to wygląda. A co więcej od niej oczekiwać? Myślę, że na ten mój mały areał wytrzyma. Roku, tak patrzyłem na tablicę, nie znalazłem jakiego to jest. Tylko wiem, że to jest firmy Farch. Model tam K H czterysta. No tak to wygląda. No nie jest to stan idealny. Myślę, że na mój areał wystarczy. Czekam na wasze opinie, co powiecie. Kupiona, bo ta moja już trochę żywot kończy. Po dwudziestu kilku latach. Tam chyba było od nowości, a ta tak na chwilę kupiona. Stwierdziłem, że nie chcę droższej nawet kupywać. Choć był plan droższe kupić. Ale ze względu na to, że szkoda mi pieniędzy wydawać w tak małe gospodarstwo i tak myślę, że chyba dużo już w ostatnim czasie gotówki zainwestowałem w bydło, maszyny, w ogrodzenia, w pole. Myślę, że i tak duże już sumy poszły. Wbrew temu, co wszyscy powiedzą. Nawet ogrodzić ten pastuch, to parę stówek poszło. Kupić bydło, maszyny, jak widzicie, o, tu stoją, to też wszystko. Jednak wszystkiego w ratach też niedobrze mieć.
Tak jak widać, tę wiatę postawić, traktor kupić, to wszystko kosztuje, wóz. Praktycznie dużo rzeczy było kupione, dużo rzeczy, też parę rzeczy było sprzedane z złomu, no i za to maszyna kupiona. Co to cenę kupiona, co sprzedane to kupiona. Tamta kosiarka, to dużo ludzi jakoś mi pisało, że szkoda. Ona co, tyle, że stała, miejsce zajmowała. Myślę, że tym chociaż trochę porobię. No i tyle w temacie. Jeszcze potrzeba mi kilku sprzętów. Coś gorszego, jakąś taką słabszą talerzówkę, ale coś pod Ursusa. No to przynajmniej talerzówkę osiem dziewięć talerzy. Może być jakaś gorsza, jakby ktoś miał to w okolicy, to bliziutko, tak do pięćdziesięciu kilometrów. To możecie dać znać. Głębosz na jedną łapę, no chyba że taki, co, że da radę niby sześćdziesiąt na dwa. To ewentualnie, ale raczej pewnie na jedno. I co więcej? Na pewno trzeba kupić właśnie ten głębosz i talerzówkę. No przydałoby się więcej maszyn. Yy, na przykład rozrzutnik obornika nowy, bo ten co tam byk stoi to już jest niestety, ale przerdzewiały. No to niestety, no już tam jest tak zużyty, że rama co się nadaje. No jeszcze trochę może posłuży w tym roku, ale skrzynia nawet już tłucze, także to zbyt duży koszt chyba naprawy będzie. Coś trzeba też będzie budżetowego kupić na chwilę. Trochę maszyny wszystkie połatać, to co mam. Myślałem o kupnie jakiejś takiej lawety, żeby było czym wozić, takie coś małego. No nawet drewnianego, żeby było czym po prostu zwozić siano. A tak ogólnie to chyba z maszyn to tak ogólnie na razie to bym nic nie wymieniał więcej. Wiadomo, wszystkie maszyny można by u mnie wymienić praktycznie. Można by zakupić nawet tura. Tylko tak ja tak patrzę na to wszystko, no czy opłaca się kupić tego tura, jaki wraz będę musiał widłami nakładać. Wszyscy mówią, że na polu bym nakładał, no ale kurde, z obory wyrzucić te trzydzieści rozrzutników jak teraz, to już mnie plecy zabolały i stwierdziłem, to ja mam teraz nałożyć ręcznie i później turem się bawić. To a, na razie pominę temat, bo patrzyłem coś, jak ktoś bym kupił, chyba tura na linkę bym kupił na tył i ewentualnie tyle na razie. Po co mi inwestować w duże pieniądze w gospodarstwo, które nie ma przyszłości, tak? Także na tyle. Trzymajcie się, cześć.